Polska, podważając prawo międzynarodowe, podcina gałąź, na której sama siedzi, ponieważ to prawo międzynarodowe gwarantuje nasze granice, co do których pewności nie mieliśmy aż do lat dziewięćdziesiątych. Albo respektujemy prawo międzynarodowe, albo nie i wtedy w przyszłości ktoś nam wrogi może zarzucić nam, że dlaczego on ma respektować prawo międzynarodowe w zakresie granic, jeżeli my nie respektowaliśmy go w zakresie nakazu aresztowania. Co ciekawe, polski rząd i prezydent zapowiadają, że nie wykonają międzynarodowego nakazu aresztowania wobec Netanyahu, premiera Izraela, gdy tymczasem cztery miesiące temu polski M S Z krytykował Mongolię za to, że przyjęła Putina w czasie, gdy on był i nadal jest objęty również międzynarodowym nakazem aresztowania wydanym przez M T K. Ja rozumiem, że my chcemy być mili wobec Izraela, Izrael jest sojusznikiem U S A, my chcemy być sojusznikami U S A, Trump bardzo lubi Izrael, tylko że Izrael to nie znaczy Netanyahu. To tak jakby powiedzieć, że Polska to znaczy Tusk. Nawet Trump krytykuje Netanyahu, ten go kiedyś wystawił za pierwszej kadencji Trumpa i sami Izraelczycy chętnie widzieliby Netanyahu w więzieniu. Oczywiście część Izraelczyków. Między innymi za zawłaszczenie systemu sądownictwa w kraju.